Przebadano oliwę z oliwek dostępną w supermarketach. 7 produktów zostało odrzuconych. Dobra, a wręcz wyjątkowa oliwa z oliwek powinna wyróżniać się doskonałym smakiem i zapachem. Stiftung Warentest przetestowało 22 produkty z supermarketów i okazało się, że niektóre z nich w ogóle nie powinny trafić do sprzedaży. Do testu wykorzystano oliwy zarówno marek premium, jak i tańsze wyroby. W sumie 13 produktów uznano jako dobre. Dwa produkty uzyskały ogólną ocenę zadowalającą, z których jeden jest produktem ekologicznym. Cztery inne uzyskały status słabej oliwy. Stiftung Warentest poinformowało, że 7 marek nie przeszło kontroli wiarygodności, mającej na celu ustalenie, czy jakość jest porównywalna z tą w sprzedaży detalicznej. Eksperci sprawdzili po 3 butelki każdego produktu. Zostały one przeanalizowane pod kątem 3 parametrów chemicznych: izomerycznych diglicerydów, produktów degradacji chlorofilu i absorpcji UV. W przypadku 7 oliw stwierdzono duże odchylenia między testem wstępnym a testem kontrolnym. Dotyczy to oliwy z oliwek z Edeki, Fiore, Kauflandu, Penny i Rewe. Pierwsze miejsce nieoczekiwanie zajął regionalny produkt z Włoch. Przy cenie około 50 euro za litr zwycięzca testu jest również dość drogi. Crudo 650 Olio Extra Virgin, oliwa z Bari na południu Włoch, otrzymała w teście ocenę bardzo dobrą za smak, wygląd i zapach. W kategorii zanieczyszczeń zwycięski produkt uzyskał ocenę zadowalającą. Tanią alternatywą dla zwycięzcy testu są dwie oliwy z oliwek, które zajęły drugie miejsce. Oliwa Extra Virgin Bertolli Bio Originale, kosztująca około 4 euro w Edece i oliwa z oliwek Extra Virgin z Edeki, która kosztuje 6,30 euro. Interesują Cię newsy z Niemiec, a także informacje dotyczące życia i pracy za granicą? Subskrybuj kanał Polski Obserwator w serwisie YouTube, na którym znajdziesz najciekawsze i najważniejsze informacje z Niemiec i innych krajów europejskich.